Przed świętami jeszcze chyba Bożego Narodzenia, a już teraz jest styczeń. Jakby ktoś oglądał to później, to tłumaczę. Dzwoni do mnie telefon. Dzwoni telefon, więc odbieram. Dzwoni przyszła uczestniczka szkoły Action Learning z bardzo ważnym pytaniem. Mówi tak. Panie Tomku, jeszcze jesteśmy na panie. Panie Tomku, pracuję w organizacji, generalnie w roli menedżera, ale mam też takie kawałki rozwojowe. Yy, I pan w tych filmikach i w tych webinariach tak dużo mówi o tym przygotowaniu Action Learning, żeby to wdrażać w odpowiednich warunkach, żeby zadbać o taką rolę, o taką rolę, o rolę sponsora, ambasadora, żeby odpowiednio dobrać grupy, żeby odpowiednio dobrać wyzwania, nad którymi się pracuje i w ogóle wszystko odpowiednio dobrać. I ja jak tego słucham, to nie wiem, czy w mojej organizacji będą takie warunki. Czy ja w ogóle będę mogła takie rzeczy zapewnić? Czy jak nie mogę ich zapewnić, to jest sens, żebym uczyła się Action Learning? Czy ten proces można w ogóle wdrażać? Jest sens, żeby go wdrażać w takich warunkach nieidealnych? No i o tym właśnie, słuchajcie, będzie ten filmik, bo sobie pomyślałem, że faktycznie jak ja tak dużo <laughs> gadam o tym przygotowaniu Action Learning i opowiadam, jak to powinno być zrobione, to możecie dojść do wniosku, że to faktycznie trzeba mieć jakieś niesamowite, no, takie warunki zapewnione wcześniej. A tu się okazuje, że niekoniecznie. Dlatego w tym filmie powiem, jak w ogóle moim zdaniem warto wdrażać jakiekolwiek nowe metody w organizacje i zespoły. Po pierwsze, uważam, że cokolwiek robicie, z jakiegokolwiek modelu nie korzystacie, z jakiegokolwiek narzędzia i metody, to zawsze wasz zdrowy rozsądek i życie, warunki życiowe, jakie zastajecie, będą ponad wszelkimi narzędziami, modelami, metodami i tak dalej. Dlatego, że każde narzędzie, każdy model i każda metoda będzie bardziej ograniczona niż życie, bardziej uboga, dlatego że posługuje się pewnymi założeniami. Model z definicji niejako jest ograniczony, bo jest modelem, bo zawiera jakieś elementy, a innych nie zawiera i nie sposób w jakimś modelu zawrzeć cały kawałek rzeczywistości z jakiegoś obszaru. Dlatego model jest pomocny, narzędzie jest pomocne i metoda i w ogóle wskazówki do wdrażania Action Learning czy jakiegokolwiek innego procesu bierzcie absolutnie pod uwagę i korzystajcie i dążcie do tego, żeby to było no jak najsensowniej zrobione. Ale zawsze, kiedy coś robię w organizacji, kiedy jestem proszony o jakiś projekt, nawet warsztat pojedynczy, czy jakąś serię krótkich spotkań, to zastanawiam się, co będzie zdroworozsądkowo najsensowniejsze i pod to dopasowuję moją metodę, moje narzędzie i to, z czego korzystam. Action, ja zaraz jeszcze o tym powiem, jak to jest z Action Learning, ale Action Learning jest pewnego rodzaju elastycznym narzędziem, które na szczęście to umożliwia. Więc jeśli wasz sposób pracy da się dostosować do pewnych zdroworozsądkowych warunków, to zawsze bazujcie na swoim, na swoim takim, na swojej ocenie z rzeczywistości, na swojej intuicji, nad tym, co waszym zdaniem najsensowniej będzie, mówiąc potocznie, grało a nie na tym, co sztywno wskazuje jakieś narzędzie albo jakaś metoda. Podobnie jest z językiem, jakiego używacie. Na przykład w Action Learning mamy dwa angielsko brzmiące słowa, znaczy w ogóle angielskie, action i learning. Mamy słowo coach czy coaching, dlatego że prowadzącego w Action Learning nazywamy coachem. Nie moderatorem, nie facylitatorem, nie trenerem, dlatego że naprawdę coach Action Learning pracuje jak coach. To nie jest jakiś taki wymysł i modne słowo, tylko że praca tej osoby, która prowadzi sesję Action Learning, jest bardzo zbliżona do roli coacha, czyli niedyrektywna, oparta o pytaniach, o jakieś obserwacje, informację zwrotną, pobudzanie do refleksji, poszerzanie świadomości i pobudzanie do działań, odpowiedzialności za pracę. Dlatego on naprawdę jest coachem, ale uważajcie na takie słowa, jak wszelkie angielsko brzmiące nazwy, jak coach czy coaching, dlatego że w wielu organizacjach one będą przyjmowane negatywnie. Wiele osób z biznesu i to słuchajcie, z czołowych polskich czy międzynarodowych korporacji ma pejoratywne podejście do coachingu, ma, ma pejoratywne spojrzenie na coaching, negatywne podejście do coacha czy do coachingu. Z dwóch powodów. Po pierwsze, w tych, mówiąc po staropolsku, mainstreamowych mediach coaching jest prezentowany tak, a nie inaczej. Często pejoratywnie, mimo że w ogóle mamy magazyn coaching, nie? Który jakoś no, prezentuje, wydawałoby się, ten adekwatny nurt coachingu. Adekwatny to znaczy zbliżony do tych czołowych federacji, które dbają o standardy coachingu I C F, I C C, E M C C, czy też chociażby WIAL, czyli Światowy Instytut Action Learning. Pojmowanie coachingu przez wszystkie te organizacje wydaje się zbliżone. Mimo to wiele osób naprawdę ma takie negatywne podejście. Zawsze jak zaczynam warsztat z nierozwojowcami, warsztat, w którym uczę Action Learning, albo uczę jakichś podstaw, elementów Action Learning i mówię o Action Learning, o coachingu, to zatrzymuję się już na samym początku. W ogóle już po, czasami po, po rundce wstępnej, po ustaleniu kontraktu i, i, i celów na warsztat. Mówię, słuchajcie, a jakbym was zapytał o słowo coach, to jakie to skojarzenia budzi? Jak słyszycie coaching, to jakie myśli się u was pojawiają? Jak słyszycie action learning, to z czym wam się to kojarzy? Jakie jest pierwsze wrażenie, kiedy to słyszycie? I zwłaszcza action learning akurat budzi dość pozytywne skojarzenia, bo jest action, bo jest learning, jakieś uczenie się z działania, ludzie tak idą intuicyjnie w tę stronę i najczęściej, najczęściej yy, dobrze, jakby adekwatnie, bo action learning jest rozwojem z działania. Ale jeśli chodzi o coach czy coaching, bardzo często mają negatywne podejście. A drugim powodem, dla którego ludzie mają takie negatywne spojrzenie na coaching, jest to, że faktycznie doświadczyli coachingu czy coacha, który wywarł na nich naprawdę kiepskie wrażenie. Yy, zostali jakoś skoachowani. Albo wiedzą, że w organizacji przyszedł coach i kogoś tam skoachował. I że to nie było fajne, że to nie było dobre, że ludzie nie wyszli z dobrymi doświadczeniami z tego. Ludzie w biznesie ciągle jeszcze mają takie doświadczenia, Mimo tego, że jest wiele szkół coachingów, wiele renomowanych organizacji, w tym Polska Izba Coachingu, które jakoś dbają o standardy. WIAL Poland też się stara dbać o standardy tego coachingu grupowego czy zespołowego. Niemniej jednak uważajcie na wszystkie te słowa, które z coachingiem, z coachem są związane i w ogóle, jeśli używacie jeszcze jakichś innych podejść, metod, narzędzi, które brzmią angielskojęzycznie, nie wiem, design thinking czy jeszcze coś innego, i to nie jest znane w tej organizacji, to też bądźcie ostrożni. Przegadajcie to z grupą, dlatego że znowu pamiętam taką grupę, <laughs> gdzie było negatywne nastawienie w ogóle do jakichś angielsko brzmiących nazw, bo ktoś powiedział, a pamiętacie, tam już mieliśmy wtedy wdrażać taki ing, jakiś tam ing, nie Action Learning i design thinking, tylko jeszcze inny ing. I znowu nic z tego wyszło, nie wyszło i w ogóle kiszka i okazało się, że to nie działa. Więc jak ludzie słyszą kolejna jakaś nowa metoda, która brzmi z angielska i ma ing na końcu, no to lepiej być ostrożnym, bo to jest pewnie kolejny nowy wymysł. To samo, co już znamy, tylko w jakimś nowym opakowaniu, które pewnie nic nowego nie wniesie. Takie mogą mieć podejście. Bądźcie ostrożni. Uwaga, słuchajcie, krótka przerwa na reklamę. Jesteśmy gdzieś chyba teraz w połowie odcinka, więc jeśli to wnosi Wam wartość, to dajcie łapkę w górę. To bardzo pomaga w tym, żeby algorytm YouTube'a promował ten film, a jeśli klikniecie przycisk subskrybuj, to dacie mi dodatkowy prezent, a YouTube jeszcze bardziej przekona się o tym, że to, co gadam w tym filmie, wnosi wartość innym ludziom. Dobra, wracamy do tematu. No i teraz, kiedy już wykorzystujecie jakoś action learning, wdrażacie może action learning czy jakąkolwiek inną metodę, narzędzie, namawiam Was do tego, żeby to była raczej ewolucja, a nie rewolucja. No chyba że macie wrażenie, że ta rewolucja znowu zdroworozsądkowo ma sens. Moja wskazówka jest taka, żeby raczej iść w stronę ewolucji i robić to krok po kroku, ale zdrowy rozsądek ponad wszystko. Jeśli macie wrażenie, że ludzie się w to zaangażują, że to kupią, że w ogóle są chętni do takiej pracy i do wzięcia tego do siebie, do przyjęcia, dlaczego nie? Niemniej jednak rewolucja wiąże się często z dużą zmianą, a zmiany, jak wiadomo, powodują często opór, bo są czymś nowym, są czymś nieznanym, zaburzają poczucie bezpieczeństwa, mogą nawet powodować lęk, niepewność. Dlatego lepiej coś zrobić w formie ewolucji, wdrażać coś po prostu krok po kroku. Co to znaczy krok po kroku? To znaczy nie na hura robimy action learning, w ogóle jakiś duży projekt, powołujemy jedną grupę, drugą grupę, mówimy naszemu zespołowi, że od teraz będziemy action learning używać i tak dalej. Tylko może czasem nie warto wspominać nawet, że to, co robimy, to jest jakiś action learning. Tylko dorzucić jakiś aspekt action learning do pracy zespołu. Dodać jakiś aspekt action learning do pracy w grupie, do warsztatu albo do programu rozwoju talentów. Zaraz powiem dokładnie, jak to będzie można zrobić. No i właśnie, słuchajcie, jak już jesteśmy przy samym action learning, to ja Was w ogóle namawiam do tego, żeby, jeśli jeszcze nie znacie action learning, korzystacie z czegoś innego, z jakichś innych narzędzi, to żeby w ogóle korzystać z elastycznych procesów, które są łatwo dostosowywalne, które nie mają sztywnych ram. Action Learning ma dość jasne prawidła, wskazówki, ale to nie znaczy, że koniecznie trzeba tak robić, wdrażając Action Learning i nie da się inaczej. To są pewne wskazówki, ale Action Learning jest dość łatwo dostosowywalne.
do tego, czy okoliczności robienia tego Action Learning są bardziej lub mniej sprzyjające. Czy chcemy zrobić Action Learning w programie rozwoju liderów, menedżerów, talentów, czy może jakiś coaching zespołowy? Czy to ma być drugi projekt, czy jednorazowe spotkanie? Czy ono ma trwać kilka godzin, czy dwa dni? Action Learning jest pewną, pewną otoczką, pewnym sposobem na pracę, pewną formułą, takim środowiskiem do pracy jak Windows czy system operacyjny w komputerze, innym w Macu na przykład, <laughs> albo Android w telefonie. Czyli jest pewna otoczka, w ramach której możemy korzystać z różnych narzędzi, metod i tak dalej. Tym jest Action Learning. Dlatego nie jest sztywnym narzędziem, jest pewnym procesem, w który zanurzamy grupę czy zespół, żeby mogła pracować tak skutecznie, jak tylko może. A po drugie, Action Learning jest dość łatwo dostosowywalny dlatego, że jest nie tylko spójnym procesem, ale jest też zestawem narzędzi, które można używać w różnych kontekstach, prowadząc warsztat, prowadząc spotkanie w roli menedżera, prowadząc inne spotkanie w roli moderatora, innego coacha zespołowego, facylitatora i tak dalej. Jest sporo takich narzędzi, które można wziąć z Action Learning do innych metod pracy, chociażby do warsztatu, kiedy jesteśmy w roli trenera. Gdybym miał wam wymienić, jakie to są narzędzia z Action Learning, które można wykorzystywać w innych rolach, to pewnie długo bym wymieniał, ale jak mam teraz tak z rękawa, z czapki powiedzieć, to byłoby to jasne formułowanie wyzwania czy problemu na samym początku spotkania, który ma być rozwiązany i wobec którego mają być jasno określone działania na koniec, więc jasne dążenie do określania działań na koniec i przypisywania odpowiedzialności, budowania harmonogramu, budowanie listy działań na sam koniec spotkania, tak żeby spotkanie nie kończyło się tylko przegadaniem, ale żeby jego owocem był konkretny plan. Podawanie jasnych ram czasowych na początku, przypominanie o czasie w trakcie spotkania po to, żeby zespół wiedział, gdzie jest na drodze do osiągnięcia swojego celu na to godzinne spotkanie, brał za to odpowiedzialność i nie był zaskoczony, kiedy ten czas się kończy. To jest także świadome tworzenie grup na spotkaniach. Wiemy, że grupy, które rozwiązują problem, powinny być niewielkie i różnorodne. Zbyt dużo osób to zaczyna być chaotycznie, za mało przestrzeni dla każdego. Zbyt mała różnorodność to zbyt mało pomysłów, perspektyw i wpadanie w takie torowe, pudełkowe myślenie. Action Learning skupia się na zadawaniu pytań, więc to jest też zadawanie pytań od prowadzącego, nie tylko takich merytorycznych, ale też takich dotyczących procesu. Jak my pracujemy? Poczekajcie, zatrzymajmy się na chwilę. Spójrzmy na to, co przez ostatnie pół godziny robimy dobrze i co przez kolejne pół godziny możemy robić lepiej, żeby to spotkanie było jeszcze sprawniejsze. Ale to też zachęcanie grupy przez prowadzącego, żeby w grupie padały pytania do siebie nawzajem, żeby ludzie siebie nawzajem pytali, żeby nie byli tylko odpowiadaczami na pytania prowadzącego, ale żeby siebie nawzajem pytali, I przez to angażowali się nawzajem, wymieniali się wiedzą i informacjami, żeby pobudzali nawzajem dwa kluczowe procesy w swoich głowach, czyli analizę, żeby dojść do tego, gdzie jest sedno problemu, i kreatywność, żeby wypracowywać jak najbardziej przełomowe, nowe, innowacyjne, niestandardowe rozwiązania. Charakterystyczne dla Action Learning jest też to, że pilnujemy wątku dyskusji, żeby unikać dygresji, długich wstępów, monologów, gdzieś nawiązań do tego, że gdzieś coś kiedyś ktoś, ale to właściwie niewiele wnosi, no ale ktoś mówi to przez pięć minut, bo chce się podzielić, inni tego słuchają, a to powoduje jeszcze inną dygresję albo żart, co też zabiera czas. No i wreszcie kończymy właśnie z takim przegadaniem, więc coach Action Learning jest bardzo uważny na to, co jest tematem tego, co ktoś mówi tu i teraz, na ile to się odnosi do tego, co ktoś wcześniej powiedział, na ile to dotyczy tego problemu, a na ile jest po prostu jakimś dodatkiem, dygresją, kolejną wypowiedzią, która zresztą powtarza to, co już było. Więc prowadzący na spotkaniu z Action Learning może się nauczyć, jak pilnować konkretnie tego wątku spotkania, który ma być omawiany, żeby grupa nie szła w te dygresje i monologi, które niewiele wnoszą. A kiedy spotkanie zbliża się ku końcowi, to prowadzący może sobie z Action Learning wziąć sposób podsumowywania spotkań. No bo wiemy, że dobrze jest kończyć spotkania nie tylko na jasnym planie działań i na określeniu tego, kto co zrobi po spotkaniu, ale dobrze jest obgadać to, co się wydarzyło, co zrobiliśmy tutaj w trakcie tego spotkania jako grupa, co nam szło najlepiej, co następnym razem możemy robić inaczej, co z tego spotkania każdy z nas, jeśli prowadzi swoje projektowe grupy albo uczestniczy w innych spotkaniach, może wziąć sobie do swojej codziennej pracy i do innych spotkań. Co kto wniósł w trakcie tego spotkania i może być okazja jakaś do udzielania sobie nawzajem informacji zwrotnej. Tego typu podsumowania prawie nigdy się nie dzieją na spotkaniach, które nie są action learning. Więc prowadzący spotkania, czy to menedżer, facylitator, moderator w firmie, który może prowadzi, kierownik projektu, który prowadzi grupę projektową, może wziąć sobie te narzędzia do tego, żeby jeszcze skuteczniej pracować w swojej roli. Drodzy moi kochani jedyni, to, z czym chciałbym was zostawić po tym filmie, to właściwie to, od czego zacząłem, czyli że zdrowy rozsądek, wasz ogląd, wasze spojrzenie i wasza intuicja zawsze będzie ponad wszelkimi modelami. Pamiętajcie, żeby być elastycznymi, żeby wdrażać pewne metody, sposoby pracy, narzędzia sensownie, nie narzucać niczego ludziom, trochę zrobić to w taki sposób, żeby oni to kupili, mówiąc w cudzysłowie, czyli żeby się w to zaangażowali, żeby zapłacili dwiema ze swoich ważnych walut, czyli swoim zaangażowaniem i swoim czasem. Wtedy to wszystko pójdzie gładko. Robię, róbcie to krok po kroku, drogą ewolucji i używajcie przeróżnych rzeczy, przeróżnych narzędzi z tych wszystkich procesów, których się uczycie, po to, żeby skutecznie pracować, a nie tylko ograniczać się do sesji spotkań w czystej formule danego narzędzia. Mam nadzieję, że to Wam wnosi dużo yy, i że jakoś klaruje to, w jaki sposób można nowe procesy i metody wdrażać w zespoły, działy i organizacje. Jeśli wnosi, proszę, dajcie łapkę w górę, kliknijcie przycisk subskrybuj i napiszcie komentarz pod tym filmem. Te trzy rzeczy bardzo pomagają w rozwoju tego kanału, a ja przy okazji Dostanę jakiś prezent od Was, będę widział Wasze zaangażowanie, a jeśli napiszecie komentarz, to będę mógł przeczytać Wasze myśli, Wasze pomysły i chętnie na nie odpiszę. Trzymajcie się ciepło, trzymam za Was kciuki, powodzenia w Waszej pracy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa. Niemniej jednak rewolucja często się wiąże z dużą zmianą, a zmiany, jak wiadomo, o, nie wiem, co chcę powiedzieć. Jeśli wnosi, proszę. <laughs> Proszę, no nie.